Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Adrian, to jest kolejny odcinek na kanale PewneBety. No i moi drodzy, nasi Polacy dostarczyli nam wiele emocji w meczu z Węgrami, no i z tym się jak najbardziej zgodzimy. I przy okazji niestety przegrali mi dwa kupony. Jeden kupon przegrali mi na Instagramie, tam miałem obstawione właśnie, właśnie ich zwycięstwo i drugi typ, który mi siadł, czyli zwycięstwo Duńczyków. Jeżeli chodzi o kupon pod naszą progresję tutaj z YouTube'a, jest dokładnie tak samo. Polacy przegrali mi ten kuponik, remisując z Węgrami, bo miałem ustawione, obstawione ich zwycięstwo. Bułgaria, Szwajcaria, tam miałem typ na Szwajcarów, wygrali to spotkanie Szwajcarzy bardzo pewnie. Także gdyby nie typ na naszą reprezentację, to kupony byłyby zielone, ale jako wspaniały patriota i kibic naszej reprezentacji obstawiłem ich zwycięstwo. No i nie oszukujmy się, mogło do tego dojść, ale ten remis i tak powinniśmy brać z pocałowaniem ręki, że tak powiem, bo naprawdę było momentami w tym spotkaniu nieciekawie. No ale dobrze, my już nie rozmawiajmy o meczu Polaków, my porozmawiajmy o kuponie na dzisiaj, bo dzisiaj przechodzimy do kolejnego progu progresji i naprawdę robi się grubo, bo dzisiaj obstawimy sobie sześćset pięćdziesiąt złotych. Co za tym idzie, kasa do wygrania też będzie spora, także będzie się działo. A propos kasy do wygrywania, no to Wy też możecie dzisiaj wygrać pięćdziesiąt złotych bonusu na Betclicu. Co musicie zrobić, żeby to zrobić? <laughs> Żeby wygrać? Jedyne, co musicie wykonać, moi drodzy, to obstawić w komentarzu wynik meczu Czechy-Belgia, do tego dopisać minutę, w której padnie pierwszy gol w tym spotkaniu i dodać swój login Betclic do tego. Edytowane komentarze oczywiście nie są brane pod uwagę. Ja Wam życzę powodzenia w konkursie i trzymam za Was kciuki. A nowych graczy zapraszam do spróbowania swoich sił na Betclicu. Rejestrując się z linku podanego w opisie tego filmu i podając kod B E T pięćdziesiąt przy rejestracji, dostaniecie do pięćdziesięciu złotych zwrotu w przypadku przegranej Waszego kuponu. Najlepsze w tej ofercie jest to, że kiedy ewentualnie kupon Wam nie wejdzie, to dostaniecie te pięć dyszek z powrotem i nie musicie tym dalej obracać, żeby to wypłacić. Także naprawdę elegancko. No i co? Najlepiej ten Wasz pierwszy kupon zagrać za pięćdziesiąt siedem złotych, wtedy pełne pięć dyszek w przypadku przegranej wróci do Was na konto. W siedem złotych ucieka podatek. Zanim przejdziemy do kuponu na dzisiaj, no to ja jeszcze, moi drodzy, zaproszę Was na naszą grupę typerską dla Was na Facebooku. Link do niej również znajdziecie w opisie tego filmu. Wchodząc na grupę zostanie Wam zadane pytanie. Jeżeli w odpowiedzi na nie podacie swój login Betclic, to dostaniecie pięć złotych bonusu na stronie. Także kolejny prezencik do zgarnięcia dla Was, a tymczasem lecimy już z kuponem na dziś. No dobra, więc przenieśliśmy się już na Betclica, no i przechodzimy do pierwszego spotkania, jakie będziemy dzisiaj typować. I będzie to mecz pomiędzy Norwegią a Turcją. I tutaj, moim zdaniem, mamy naprawdę fajną okazję skorzystać z dobrego kursu, który jest na Turków. Norwegia dwa trzydzieści, Turcja trzy dwadzieścia. Ja czystego zwycięstwa Turcji nie będę sobie obstawiał, bo byłoby to już zbyt duże ryzyko. Ale na przykład obstawienie tego, że po prostu Turcja nie przegra tego meczu, czyli zremisuje go lub wygra, ma tutaj sens. I oczywiście Norwegia ma Haalanda, ale generalnie rzecz biorąc to reszta kadry tych obydwu zespołów jest, bym powiedział, wyrównana, a może i nawet wskazałbym tutaj Turków jako tych, którzy posiadają lepszą sytuację kadrową i którzy mają ogólnie lepszych zawodników. No bo w Norwegii wiadomo, jest Haaland, jest Ødegaard, ale później już się robi mniej ciekawie. Natomiast Turcy mają tę drużynę bardziej wyrównaną, oczywiście są nazwiska bardziej znane, jak Soyuncu, jak Çalhanoğlu chociażby, ale generalnie ta kadra Turków wygląda naprawdę dobrze. No a poza tym drugi i chyba jeszcze mocniejszy argument, ograli Holandię. Co prawda ograli ją u siebie, co prawda niektórzy mogą dyskutować, czy było to zasłużone zwycięstwo, ale jednak Turcy pokazali charakter i zwyciężyli to spotkanie z wyżej notowanym rywalem, więc z taką Norwegią też mogą sobie poradzić, a przynajmniej na pewno nie przegrać. To są w stanie zrobić na pewno. Czy to zrobią? Miejmy nadzieję, że tak, bo na pewno są ku temu powody, są ku temu argumenty, żeby tak się właśnie stało. No i przede wszystkim, tak jak już mówiłem, korzystamy z fajnego kursu, bo tutaj czysta podwójna szansa na remis lub Turcję, jeden sześćdziesiąt jeden. Ja to biorę, ja na to stawiam i myślę, że to jest całkiem fajna okazja, żeby sobie to w tym meczu zatypować. Kolejny mecz to spotkanie pomiędzy Serbią a Portugalią. Kolejny mecz, jaki będziemy mieć na kuponie. I w przypadku tego meczu naprawdę zastanawiałem się, jak to typować. Generalnie meczek zainteresował mnie już od samego początku. I powiem Wam szczerze tak. Myślałem nad tym, żeby typować tutaj zwycięstwo Portugalii, ale moim zdaniem oni wcale nie są zdecydowanym, takim wymaksowanym faworytem w tym meczu. Owszem, jakbym miał tak już teraz powiedzieć, kto wygra, no to mówię Portugalia, rzecz jasna. Portugalczycy oczywiście mieli ogromną przewagę w meczu, w meczu z Azerbejdżanem, tam oddali prawie trzydzieści strzałów, z czego czternaście bodajże celnych, ale no, to zwycięstwo było wymęczone, wygrali tylko jeden do zera, jakby nie patrzeć. No, ze słabym Azerbejdżanem i to jeszcze po bramce samobójczej. I ja bym tutaj upatrywał naprawdę w Serbach jakąś nadzieję na to, że wcale tego meczu Portugalia gładko nie wygra, bo moim zdaniem mimo wszystko wygrać powinna, ale Serbowie na pewno trochę krwi im napsują. No i jaki będzie nasz typ na to spotkanie? Oba zespoły strzelą gole. jeden osiemdziesiąt sześć. Ja pójdę w ten typ. Kurs na to jest całkiem niezły. Serbowie ogólnie w swoich spotkaniach strzelają całkiem sporo bramek, co pokazuje chociażby ich bilans bramkowy z eliminacji do Mistrzostw Europy, co pokazuje im ich ostatni mecz nawet z Irlandią, gdzie było trzy do dwóch, a ten bilans bramek z eliminacji Mistrzostw Europy to było siedemnaście siedemnaście, bo nie dokończyłem myśli, więc teraz dokończę. Generalnie myślę, że Serbowie mogą tutaj ukąsić, są po pierwszej wy-, wygranej z Irlandią, mogą być tym uskrzydleni, mają całkiem naprawdę niezłą kadrę, Serbowie kadrowo wyglądają bardzo dobrze i moim zdaniem na tej takiej Portugalii wcale nie są na przegranej pozycji, a nawet moim zdaniem jeżeli przegrają ten mecz, to ze zdobytą bramką. I taki będzie mój typ. No tego, że Portugalia strzeli, chyba nie muszę tłumaczyć, są faworytem tego meczu, są teoretycznie silniejszą drużyną, więc też powinni zdobyć bramkę.
Łączny kurs na kuponie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli prawie równa trójeczka. sześćset pięćdziesiąt złotych stawiamy, tysiąc siedemset dziesięć złotych dwadzieścia osiem groszy. To jest potencjalna wygrana z tego kuponu. No i powiem Wam tak, szansa na to, że to nam siądzie, no jak zawsze jest, ale czy tak faktycznie będzie? Czy to się faktycznie stanie? Miejmy nadzieję, że tak. I postawmy zakład. Nie ma w tym momencie już odwrotu. Gramy o tysiąc siedemset złotych. Jest potężnie. A tymczasem już Wam dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę do góry. Subskrybujcie ten kanał też, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A tymczasem to już na tyle. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!